Żyjemy w czasach wypłukiwania wszystkiego na wierzch. Na pewno to widzicie, bo można to zobaczyć wszędzie, na zewnątrz, w tym, co się dzieje na świecie, w tym, jakie tajemnice wychodzą, jakie konflikty wychodzą i się budzą. Wszystko się wymywa. Tak samo na indywidualnym poziomie, w którym wypływają nasze cienie. I oczywiście to jest idealne. Tak ma być, to jest taki czas. Na to się, jak to mówimy, pisaliśmy, na takie czasy, kiedy to wszystko będzie z naszego DNA wypłukiwane. I byliśmy tymi ochotnikami, którzy <laughs> stwierdzili tam u góry, że no jasne, idę tam, no nie? Wiadomo, że z tamtej perspektywy miłości, jedności, wszystko dam radę, wszystko. Tam nie ma wątpliwości. Schodzimy tu do ziemi, do ciała, do tej ziemi, do DNA, do krwi, do kości i zapominając o tym, o co chodzi, zaczyna się jazda. W większości z nas zaczyna się po prostu jazda. Że co w ogóle? Co tu się dzieje? Kim ja jestem? Dlaczego ludzie się tak zachowują? Dlaczego ludzie wszystko naokoło krzywdzą? Dlaczego krzywdzą dzieci? Dlaczego krzywdzą planetę? Dlaczego krzywdzą siebie nawzajem, siebie samych? O co tu chodzi? Co tu się w ogóle stało? Dlaczego jest taki chaos w ogóle? What the fuck? Po prostu, what the fuck? No i na szczęście jest czas, kiedy sobie zaczynamy przypominać, nie? Te prawdy właśnie, aha, tak to jest. Okej, jestem duszą, ale no w tym pojeździe jest konkretna pamięć, konkretne przekazy, <clears throat> przepraszam, z linii przodków, mamy, taty, która się ciągnie bardzo długo. Generalnie to no, w naszym DNA jest wszystko, więc też mamy dostęp tak naprawdę do pamięci całej ludzkości. Nie to, że świadomy, no świadomy dostęp też niektórzy ludzie mają, ale po prostu poprzez zapisy w DNA, w ciałkach, we krwi mamy, znaczy krew je niesie, mamy te zapisy w DNA, to są te nasze całe klucze genowe, które są wszystkie w nas, więc wszystkie jakości ludzkości mamy w sobie i po prostu niektóre tematy są nam bliższe, niektóre są głównymi tematami, które zarysowują nasze życie, ale generalnie mamy wszystko. I w tych czasach zaczynamy sobie przypominać, że <laughs> Jesteśmy jednością, tak? Czyli, że wszyscy ludzie są tak naprawdę jednym ciałem Gai i każdy człowiek obejmuje tą jedną komóreczkę, która ma te konkretne zadania, konkretne tematy, z którymi się mierzy, konkretne traumy, konkretne zapisy. I teraz też już zaczynamy słyszeć, i to od dawna, że to jest hologram i o co z tym chodzi. O to, że mamy możliwość zobaczenia poprzez to, co widzimy na zewnątrz, co mamy w sobie, tak? Czyli mamy tą możliwość, to jest genialnie skonstruowana rzeczywistość, w której poprzez zewnątrz mogę zobaczyć, co mam w środku, dzięki czemu mogę zobaczyć, co mam do oczyszczenia. Do oczyszczenia, czyli tak naprawdę do zobaczenia i do przyjęcia w miłości i do poczucia w ciele. A kiedy to poczuję w ciele, mogę to się uwalnia po prostu, tak? Czyli tak naprawdę zadaniem jest to, żeby przepuścić przez ciało to, co utknęło, co na dany moment, kiedy było dla nas tym traumatycznym wydarzeniem, było za dużo, więc zamknęliśmy to w ciałku. Tam została też zamknięta nasza energia, dlatego też nie jesteśmy istotami, które odczuwają wystarczająco energii, tak? Prawie wszyscy jedziemy na stymulantach, ponieważ nasza energia życiowa jest po prostu poutykana. I teraz mamy możliwość na szczęście ze wszystkimi narzędziami, jakie mamy, a mamy ich już miliony chyba, <laughs> się po prostu z tego zacząć odplątywać i oczyszczać to DNA, oczyszczać pamięć. I możemy sobie przyjąć taką perspektywę, jeżeli ona jest pomocna. No mi się wydaje bardzo dla mnie pomocna i służy po prostu temu, żeby się może tak nie upierać, już nie odpychać tego, z czym mamy do czynienia i wziąć taką perspektywę, że okej, jestem po prostu częścią, moim ciałem jestem częścią ciała Ziemi i odgrywam to specjalną rolę, tak? Taką szczególną, bo każdy z nas, mimo że my mamy te same, wszyscy mamy te same jakby klucze, tak? Te kody, ale układy ich i relacje są bardzo unikalne. Dlatego jednak każdy z nas ma tą swoją unikalny kolor, który wnosi i unikalne kompozycje wydarzeń, jakich doświadczyliśmy i tak dalej, i tak dalej. I teraz mogę sobie pomyśleć, okej, świadomość, czyli ta miłość, to źródło, ono sobie żyje poprzez nas i poprzez nas się odbywa ewolucja. I mogę sobie pomyśleć, okej, Biorę tą część i ja tak naprawdę, jak każdy z nas, my jesteśmy po prostu rzeczywiście tymi awatarami dla ewolucji. Ona się chce przez nas zadziewać i nie wiadomo, jakbyśmy oporowali, to się nie da, bo każdego z nas tak naprawdę ta ewolucja w swój sposób przyciśnie. Czy to będzie sytuacja życiowa typu rozpad relacji, czy to będzie utrata domu, pracy, utrata bliskich, choroba. Coś każdego z nas dotyka po prostu. I tak naprawdę przez to nas popycha do ewoluowania, bo często sami jednak z siebie nie mamy ochoty podejmować takiej pracy nad sobą i po prostu być w służbie oczyszczenia planety z tych kodów. Dlatego życie nas umiejętnie bardzo pcha tam, gdzie trzeba i daje możliwość przepłukania DNA. No i mamy to świetne, świetne narzędzie, jak już wiemy, że świat to hologram i na szczęście dzięki ludziom na zewnątrz i w ogóle sytuacjom, wszystkiemu, cały hologram pomaga mi zobaczyć, co niosę w środku i zobaczyć, gdzie utknęła mi energia. To jest genialne tak naprawdę i my tego bardzo nie lubimy, bardzo tego nie chcemy. Najbardziej się chyba opieramy właśnie ku temu, żeby zobaczyć, co pokazuje nam zewnętrze, czyli jakie odbija nam przekonania o sobie na przykład, jakie zachowania, jakie cechy, których absolutnie nie chcemy przyjąć jako swoje i je odpychamy i projektujemy na innych, żeby tylko nie wziąć odpowiedzialności w sobie za nie. No tak to działa. Ja jestem tego pewna, bo widziałam na swoim przykładzie, że jak zaprojektowałam cechy, które totalnie zepchnęłam do podświadomości, do piwnicy, byleby absolutnie się z nimi nie identyfikować i nie brać ich za swoje. I widziałam je po prostu w innych, oceniając je bardzo mocno. A przez to, że właśnie aż tak mocno je oceniłam jako złe, no to na zewnątrz, to nie ja, to nie ja, to absolutnie nie ja. Więc teraz już wiem. I to jest genialne, kiedy już rozumiem, że to są cechy, które ja mam też. I jeszcze raz powtarzam, każdy z nas ma wszystkie. Kiedy to uznam i zaczynam przybliżać do siebie to, co jest tak odepchnięte i zaczynam to wdychać i przyjmować. Okej, ja mam też takie cechy. Mhm.
Okej. To jest też część ludzkości, którą niosę. Nie chciałam tego bardzo wziąć. I też, żeby nie wpadać znowu w poczucie winy czy wstydu. Naprawdę my mamy wszystko i możemy sobie pomyśleć, no okej, no po prostu tak ukształtowała mnie akurat ta konkretna rodzina. Co oczywiście się świetnie zgadza z tym, że tą rodzinę naprawdę wzięliśmy sobie, no dopasowaliśmy sobie idealnie do wzorców, jakie mamy tu do odegrania. To świetnie widać, <clears throat> jak się na przykład pracuje z kluczami genowymi. Sobie zobaczysz, jak idealnie sobie dobrałaś rodzinę, żeby to odegrać. To jest po prostu niezwykła gra, naprawdę niezwykła gra. I jak skumamy reguły tej gry, to robi się łatwiej, bo jeżeli zrozumiem, że moim zadaniem tak naprawdę jest scalenie siebie, czyli wzięcie wszystkich kawałków do siebie, wzięcie odpowiedzialności za nie, aby stać się wewnątrz jednością, żeby już nie walczyć z tymi kawałkami w sobie. I to jest właśnie nasze zadanie, każdego z nas osobno. Wtedy na zewnątrz hologram też się zmieni. Kiedy my zaczynamy stawać się jednością, świat na zewnątrz też stanie się jednością. To od nas zależy, wiemy to. Wszystko zaczyna się od nas. I zamiast może, nie wiem, kierować na zewnątrz cały czas uwagę, opłakiwać, znaczy też okej, płaczmy, jasne, że tak, ale żeby nie utykać po prostu w tych miejscach rozżalenia, płaczu i załamania, tylko właśnie zobaczyć, okej, gdzie we mnie ta wojna się zadziewa, gdzie ja mogę w sobie wziąć odpowiedzialność za tą wojnę. I relacje, te najtrudniejsze, też skrywają najwięcej pokładów karmy, czyli najwięcej też możliwości uzdrowienia. Te relacje, w których najwięcej kipi, w których jest najtrudniej, skrywają dla nas najwięcej możliwości uzdrowienia. Właśnie te relacje, które nas bardzo challenge'ują, jak to po polsku jest, dają nam najwięcej wyzwań, to tam możemy sobie zobaczyć, tak, co my mamy do odpuszczenia, co my mamy do przyjęcia, jak my możemy zmienić swoje postrzeganie i zachowanie, żeby te relacje mogły się zmienić. No i to jest oczywiście cała sztuka balansowania, tak? Kiedy odejść, a kiedy jednak zostać. Kiedy powiedzieć nie, kiedy zająć się sobą, a nie naprawianiem kogoś innego. Jak odpuścić właśnie chęć zmiany kogoś i brania odpowiedzialności za kogoś i wzięcia w końcu za siebie. No, to jest cała sztuka rozpoznawania, co jest tak naprawdę do zrobienia na dany moment, w jakiej relacji. W każdym razie Też doszłam do tego, że boimy się tak najbardziej tych sfer, gdzie jest najwięcej możliwości uwolnienia. I to jest ciekawe, bo uciekamy od tych niewygodnych, uciekamy od tych konfrontacji i od tego, żeby tam zajrzeć właśnie, gdzie najbardziej boli, jest, chcę już uciec po prostu. I jak tam zostanę, i jak pozwolę sobie na to, żeby czuć tam, to się może okazać, że ten największy trigger jest właśnie, okazuje się portalem do uzdrowienia dokładnie tego miejsca, w którym utknęła mi energia. Także te nasze relacje, gdzie jest tak najwięcej projekcji, gdzie jest najmocniej, jeżeli tam zechcemy się zatrzymać i zagłębić i poszukać, co tam się dzieje, co ta osoba mi teraz odgrywa i kogo. Ja wczoraj miałam też taką sytuację, po prostu wzięłam sobie kartkę i mówię, dobra, w ogóle co ta osoba mi, co to w ogóle jest, nie? Tak z mojego rodu, wiecie, z mojego ustawienia w ogóle, co tu się dzieje? I piszę po prostu, jak ja się czuję, co ta osoba przedstawia, jaką jakby pozycję, czego ja tam się boję, co tam się w ogóle zadziewa. I tam sobie zobaczyłam, aha, dobra, ona po prostu odgrywa, załóżmy, tego mojego ojca. Wow, to jak ja się czuję. I zaczęłam być po prostu w tym, jak ja się czuję. I czułam się, załóżmy, tak strasznie... Ja cała drżę, okej, cała drżę i zostaję w tym, nie uciekam od tego do niczego, drżę, boję się. Jezu, zaraz będzie opierdziel, po prostu znowu zaraz będzie opierdziel. I cała w tym byłam. To trwało kilka godzin. Hardcore po prostu. Mam ciarki, totalne ciarki i miałam cudowną, akurat tak się oczywiście wszystko pięknie złożyło, że w tym momencie byłam umówiona na sesję z Joan Jordan. To by przyszło samo, jakoś, nie wiem, coś nam kliknęło. Ja nie wiedziałam nawet, jaka sesja, ja wiedziałam, powiedziałam tylko tak, jestem gotowa to uzdrowić i to się zadziało. I z Joan właśnie to było to. Ona po prostu ze mną była, żebym ja to czuła. Zostałyśmy w tym, okej, oddycham, jestem w ciele, po prostu przepuszczam, wypuszczam z ciała całe to napięcie z intencją, aby wyczyścić już to, co tam utknęło. Przepuścić przez system. Po prostu wyoddychać, żeby to wyszło z ciała. <sighs> Wyszło z ciała. Okej, jesteśmy tu. I ona poprowadziła akurat takie piękne ćwiczenie, które zamknęło, jakby powiedziało dziękuję temu źródłu tego problemu, dziękuję, idę do swojego życia. To nie jest tak, że zawsze jest to samo. Oczywiście akurat u mnie się zadziało to i mogłam Wyjść dosłownie z tamtego miejsca, gdzie utknęłam jako mała dziewczynka. I właśnie to też jest to, że naprawdę mam poczucie, że my mamy bardzo dużo wsparcia teraz i nawzajem możemy prosić się o pomoc, tak? Czasami to jest ta osoba, której ty pomagasz, czasami ona pomaga tobie i w tym wszystkim, w tym takim tańcu naprawdę się wznosimy razem, pamiętając właśnie, albo nie pamiętając nawet, ale jeżeli w ogóle pamiętamy o tym, że jesteśmy jednością, to to, co robimy dla drugiego człowieka i dla siebie dobrego, działa na cały kolektyw i to, co robimy na indywidualnym poziomie, jest dla całego kolektywu, czyli wszystko, co my oczyścimy w sobie, naprawdę jest też dla całego ciała Gai, dla całego ciała Ziemi. I tak naprawdę to jest teraz nasze zadanie na Ziemi. To jest o tym. Te kolejne lata są o tym, kochani. No, jesteśmy taką ekipą, która się właśnie do tego zadania zgłosiła, aby czyścić te straszliwie trudne zapisy, pełne przemocy, nadużycia, aby wyczyścić ten, no, wiecie co, jest tego mnóstwo. Jest tego mnóstwo. Także zachęcam do tego, żeby, no cóż, żeby wziąć po prostu nasze relacje jako środek do uzdrowienia i tak naprawdę do tego oświecenia. Oświecenia, czyli przyniesienia światła w te najciemniejsze miejsca. To właśnie relacje pokazują nam, to one nam przynoszą ten materiał, więc tak życie nam przyciąga do nas dokładnie tych ludzi, którzy nam są w stanie pokazać te części, których nie widzimy, które wypłynęliśmy, które utknęły. Więc patrzmy uważnie na relacje, a tam dosłownie jest wszystko. Tam jest wszystko, czego potrzebujemy, wszystkie diamenty, jakich szukamy. Ale właśnie czas, żeby tą strzałę winy, którą kierowaliśmy zawsze na innych i obwinialiśmy, wziąć, ok, biorę tą strzałę, zatrzymuję ją i zwracam, nie że strzałę zwracam do siebie, ale kierunek patrzenia do wewnątrz. Co mi to robi? Co mi to odpala? Pamiętając, że po prostu ten człowiek naprawdę tu przychodzi z jakimś teatrem do odegrania, tak? No i też trudna rzecz, przynajmniej dla mnie często właśnie taka trudna, żeby odpuścić, czy ta druga osoba zauważy jej część tego, co tam się dzieje, odpuścić to, bo to ego chce tak naprawdę, żeby ta druga osoba też zobaczyła, co jest po jej stronie do uzdrowienia. Ale jak to odpuszczamy, to znaczy w ogóle to okej, zostawmy to w spokoju. Czy ta osoba to zobaczy, czy nie, to jest jej.
Każdy jest w stanie tak zobaczyć, ile może na dany moment, a my się mamy zająć sobą i wziąć odpowiedzialność za to, czy my jesteśmy w stanie wziąć się do roboty z tym, co my mamy, zmierzyć się z tym, zobaczyć, przyjąć, że to moje, moje w cudzysłowie, tak, że po prostu to akurat w tym ciele są takie zapisy, więc to jest to, co ja jako świadoma istota, świadomość mam do objęcia miłością. I tymi sposobami, jakie mamy, narzędziami i ludźmi, którzy są w służbie właśnie z pracą z ciałem, czuciem, którzy towarzyszą innym i tworzą tą bezpieczną przestrzeń, żeby człowiek mógł zajrzeć do najtrudniejszych miejsc i wypuścić je z ciała. To wszystko jest dostępne, więc też jesteśmy bardzo zaopiekowani i mamy ogromne, ogromne wsparcie też powiedzmy tych swoich wyższych ja zamanifestowanych jako istoty mistrzowskie, które nas wspierają bardzo w tym procesie. No, ja też pracuję taką metodą, wiecie, pewnie wielu z Was kluczy genowych, tam jest też taka sekwencja Wenus, która jest właśnie o relacjach i jest właśnie o tym, co pokodowane mamy na umyśle, na emocjach, w ciele fizycznym, jaką mamy najgłębszą ranę, co w relacjach, jak sobie przyciągamy właśnie tą karmę, aby iść swoją darmą, realizować darmę. Genialne, genialne, genialne narzędzie do spojrzenia twarzą w twarz na te wzorce, których możemy zupełnie nie widzieć, ale projektować na przykład na innych, a tu możemy zobaczyć, że właśnie, że my je mamy i mamy do wzięcia, do ukochania i uwolnienia te konkretne jakości. Także są super narzędzia. No ja też zapraszam, jeżeli ktoś ma tą gotowość na spojrzenie na cienie i też na szczęście na dary, jakie z nich płyną, więc też ludzie na sesjach zawsze mówią, wow, jakie to jest cudowne, że wiesz, przechodzimy przez to najtrudniejsze, nie? Żeby zobaczyć to, co jest kurde najgorsze, czego nie chcemy widzieć, ale też dostajemy to nakarmienie w postaci tego, jakie dary w tym są. Więc ta równowaga tu jest wspaniała w kluczach. No to tyle. Udanej eksploracji, pięknej przygody, jaką jest bycie człowiekiem, łagodności w tym dla siebie, bo rzeczywiście, słuchajcie, mamy do czynienia z grubymi rzeczami, strasznie grubymi rzeczami. To tak jakbyśmy przewalali gruz Po tym wszystkim, co się stało, po tym wszystkim, po tych, którzy byli przed nami i też oni torowali drogę. Każdy miał trudno. My jesteśmy akurat w tym momencie, kiedy możemy to już oczyszczać i chwała za to. Także do roboty z równowagą łagodności, przyjemności, miłości i współczucia do samych siebie i do wszystkich innych, bo każdy, jeżeli reaguje z miejsca no właśnie bólu, złości, nienawiści, czegokolwiek, to tylko dlatego, że ma ranę, tak? My wszyscy mamy rany. Więc współczucie dla wszystkich, którzy są na planecie, dla wszystkiego, co się dzieje. Jesteśmy naprawdę w tym razem. We are in this together. I razem możemy powstać z martwych. Wow. Tak. Powodzenia. Do zobaczenia.